Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
Witajcie w dniu piątym.
Piątym, wow, już piąty, jutro Mikołaj.
Tak, jutro Mikołaj. Wow, Mikołaj, słyszałeś? Będzie Mikołaj chodził. Tak, więc mamy zimę nadal, ale trochę się śnieg topi, więc zobaczymy, jak się to długo utrzyma.
Tak.
Zobaczymy. Słuchajcie, mamy największe emocje, kiedy losujemy zadania. I pamiętajcie, że możecie jeszcze dopisywać nam zadania.
Tak.
Piszcie w komentarzu, my je przepiszemy i dorzucimy tutaj do tego słoiczka z naszymi zadaniami. Zadań jest więcej, więc i tak nie wszystkie się przez te dwadzieścia cztery vlogmasy uda zrobić, ale może akurat wasze zadanie się uda wylosować.
Tak.
My staramy się naprawdę realizować je jak najlepiej.
Tak. Tak.
Z przygodami to się zdarza, ale wiecie, no, także
To się zdarza przypadkiem. My?
to się tak zdarza, nieplanowane.
Tak.
Jest z nami dzisiaj kotek Milak, a Ola otwieramy kalendarze.
Nieplanowane. Kalendarze. Zaczynamy od tego oto pięknego Overhorse'a. Jestem ciekawa, a nie, dzisiaj nie jest szósty, dzisiaj jest piąty, no to też jestem ciekawa, ale... Piąty. Tu. Otwieramy piąteczkę. Bardzo lubię ten kalendarz. O, i jest tam jakiś... O, patrzcie, szampon!
Wow, o, dla ciemnych koni, tak? Dark Horse.
Tak.
Ekstra, to się przyda, jak będziemy kąpać jakiegoś czarnego.
Tak. My mamy ciepłą myjkę.
Mhm.
O, jak ładnie! Jakimiś normalnie malinami.
Jak guma balonowa.
Aha, no.
No, ale tak ślicznie.
I zobacz, mama, on jest czarny w środku. Chyba.
Ekstra.
Chyba.
To fajnie, będziemy testować, słuchajcie.
Będziemy testować. Może się uda jeszcze w zimach, bo raczej...
Jak nie musimy, to nie kąpiemy zimą, ale na pewno wiosną to...
Tak, na pewno się przyda.
Tak, chyba że Milaka wykąpiemy, on też trochę czarny.
Idziemy do kolekty. Piąteczka. Jest tutaj. Taka piąteczka. Oj. Odrywaj się. Odrywaj się. Kolego. Co to jest? To jest, słuchajcie, piesek. To jest piesek. Patrzcie, jaki śliczny.
To jest Border Collie?
Nie wiem właśnie, chyba border.
No border, no farma to border. Ekstra, przypilnuje nam zwierząt.
Tak, nie uciekną.
Przed kotem.
O, kładę tu. Nawet podobny kolorami do konika. No i idziemy do Nuby.
Super.
Uwaga, co tu będzie? Jestem bardzo ciekawa. Dobra, otwieram. Piąteczka, piąteczka.
Co dziś koniki dostaną do jedzonka?
Myślę, że koniki dostaną jakąś paszę lub sieczkę. Hmm, zaraz zobaczymy, co to jest. Co to jest? Uwaga, ja pierwsza zobaczę. Nuba, Nuvena Light. Nuvena Light.
Czyli lekka dla grubasów. No to się przyda grubasom.
Tak, idealne. Jak pachnie? Tak ziołami, takim trochę słonecznikiem, trochę ziołami.
Mhm. Apetycznie pachnie bardzo.
Apetycznie bardzo zjadłam, jak taki typowy obiad taki.
<laughs> To ciekawe, kogo wylosuję, wylosujemy dzisiaj.
Tak, idziemy. Ciekawe, czy będzie podpasowany do paszy, czy do psa, czy do szamponu.
Dawaj.
Otóż...
Emocje, emocje, emocje.
Musi
Co będziemy dzisiaj robić?
skoczyć coś bez trzymanki na Wiesi.
<laughs> To ty skaczesz.
Ja skaczę.
Ty masz odznakę.
Dobrze, ja skaczę. Przyszła Wiesia.
Piękna niebieska oka, zobaczcie. Pokaż oczy. Ma takie głębokie niebieskie oczy jak ocean. Pokaż, wytrzymy się. Śliczna jesteś, Wiesiunia. Śliczna, nawet czysta, zobacz.
O!
Hmm? Uważam, że jest przyzwoita, naprawdę.
No.
Patrz, jakie się śnieżynki tutaj piękne zatrzymują. Zobacz.
Ojej.
Tutaj zobacz, jakie śliczne.
Jakie śliczne.
Idzie Johnny.
Idzie Johnny.
Cześć, Johnny.
Cześć.
Będziesz skakać?
Nie mogłam.
Co?
Tak, no jak wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że skakanie to nie moja bajka, to dzisiaj ten jeden raz.
Trzeba się przełamać.
<laughs> Trzeba się przełamać.
Do odważnych skakałek.
Tak, dokładnie.
Zobaczcie, jaki piękny czepraczek będzie miała Wiesia.
Ale jakie to są kolory przy tej zimie, zobacz. Tak. Takie biało-szare i nagle ta tęcza.
Tak!
Limitowana wersja.
Limitowana wersja. Tego panie nigdy nie zobaczy. Nigdy panie tego nie zobaczycie. Uwaga, napędzamy się. To jest szybko, tylko puszczamy to w slow motion. Dlatego tak to widzicie. A, nie tak! Jeszcze raz. <clears throat> Wieś już nie.
Powtórka.
Jeszcze raz. Tu chodź. Tak jest. Tak jest. Dobry koń. Teraz robimy tak. Panie, nigdzie tego nie zobaczycie. Nigdzie. Tada! Mam skok przez przeszkodę z Wiesi bez trzymanki, prze państwa.
Proszę bardzo.
Widzisz?
Dostaniesz zaraz jeszcze sieczkę z Nuby dla grubasków. Dzisiaj wylosowałyśmy Nuwena Light, czyli Wiesia idealna na twój brzuszek. No też coś muszą grube koniki jeść, prawda? Będą jadły taką sieczkę.
Muszą.
Muszą, no patrzcie tam. O, co robią grube koniki.
Sa- sami grubasi.
Grube koniki się tylko biją i jedzą. Brawo, dziękujemy.
Bryki!
E, mamy drugą Wiesię. Johnny zapomniała, że ma na drugie imię Wiesia.
Bryki!
Ola bez trzymanki.
Bryki! I teraz uwaga. Dębowanie. A teraz tu już zostaniemy. W każdym odcinku się tarzamy w śniegu.
Tymczasem Wiesia. Wiesia się do was nie przyznaje.
Wiesia, ona fajna, to ona idzie. Nie ma Wiesi. Ech. Ech. O Jezu, gorąco mi jest, teraz tu jest fajnie. Nie, nie mogę tak leżeć, muszę być sucha. O. Nie.
Ola, ty zrób orzełka. Na plecy i orzełek.
Dobrze.
Albo zróbcie równo takie orzełka tutaj.
Ready, steady, go!
Trzy, dwa, jeden. Teraz Nuwena Light dla grubasów. Wiesia, za twoje piękne dzisiaj brykanko dostaniesz nagrodę.
Ja już jej dawałam jeden na granulat.
Tylko bez palców. Proszę bardzo.
Wiesia musi, Wiesia musi nadrobić kalorie.
Sprawdzamy, czy Nuwena Light smakuje Wiesi. Smakuje. Panom.
Misiunia też by bardzo chciała.
Smakuje. Racja.
Galia została.
Gdzie? I proszę. Sprawdzamy, czy inne gatunki koniowatych mogą mieć, ale fajne, zobaczcie, takie skórki z jabłek mają.
Ko. Czekaj, bo czekaj, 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 czekaj.
No.
O.
Nuwena Light, skórki z jabłek, proszę. Osiołek tutaj, proszę. O, osiołki są bardzo delikatne.
Co my tu mamy?
Uwaga, uwaga, Johnny, czy ty wiesz o tym, że my dostaliśmy paczkę
Że jest to paczka, w której jest jakaś niespodziewanka. Nie chciało mi powiedzieć, co tam w niej jest.
Stajnia Podolin, tu jest.
Ja strasznie lubię rozpakowywać paczki, żeby wiedzieć, co tam w środku jest.
Tak.
Dobra, z jednej strony.
Wow.
Delektujmy się tym. Tak. Z drugiej strony. Ale zobaczcie, jaka ładna taśma w ogóle.
Bardzo ładna taka eko, zobacz, takimi.
Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie?
Uwaga, uwaga.
O! Co my tu mamy?
Wow!
Pokazujcie.
Patrzcie!
O Jezu, to są te ciuciu dla koników.
Horse cookies!
Czekajcie, muszę zobaczyć, co tam jest w środeczku.
Zobaczcie! Kod rabatowy mamy i maczuszki, i naklejeczki. Zobaczcie, jak pięknie zapakowane.
Wow.
A ja jak zwykle nic nie poczuję.
Ale zobaczcie.
Powiedzcie mi, czy to pachnie.
Pachnie jakimiś yy, świętami.
Pachnie? O, a ja nie mogę poczuć.
Ale zobaczcie, jak pięknie
Ojej.
Nie mogę poczuć świąt.
zapako zapakowane, zielono, czerwono. Zobaczcie.
O, tu jest tego więcej.
Czy to jest... Uwaga, uwaga. Wow!
Wow!
Kalendarz adwentowy mamy jeszcze jeden.
To teraz będzie nadrabiania kilka dni.
Tak, otwieramy pięć
W sensie
Otwieramy,
dni.
można otwierać wszystko naraz.
otwieramy, otwieramy.
A, pięknie są opakowane.
Słuchajcie, to nadrabiamy teraz właśnie, szukamy pięciu.
Ej, nie szkoda wam tego otwierać, jak to jest takie ładne?
No, chwilę, musimy zrobić temu zdjęcie.
Pudełeczko nam zostanie, ale śliczne.
Ale w sumie potwiera się i będzie można powkładać z powrotem.
No, jadź.
Włożymy tu jakieś inne smaczuszki.
Tak.
Jedynka.
Jedyneczka otwieramy.
Co tam będzie?
To...
Chyba wy musicie, bo ja mam rękawiczki.
No, dobrze, to chwila można.
Ola, ty otwierasz, ty jesteś najlepsza w otwieraniu.
Tak, ty jesteś specjalistka do otwierania.
Akurat mamy tutaj, mamy pięć koni. Raz, dwa, trzy, cztery, no i znowu ktoś nie dostanie.
No.
Nie no, się podzielą.
Uwaga, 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 co tu mamy, co tu mamy?
Co było w dniu pierwszym?
Patrzcie!
Czy to są gwiazdeczki?
To są Blue Flower, skład.
Blue flower.
Marchewka, płatki owsiane, mąka pszenna pełnoziarnista, olej lniany.
Pokaż.
Mamy komuś dać, damy Wiesi, bo Wiesia dzisiaj sobie zasłużyła. Wiesia!
O, Wiesia aż smajla robi, ona już chyba z daleka czuje i czeka.
Mm.
Miau, miau.
Ale śliczne są te ciasteczka.
O miau, pyszne.
Ale jak chrupie słodko.
No, ej, sama bym takie zjadła ciasteczko
Idziemy, idziemy dać.
To jest.
marchewkowe. Pokaż, Ola, kawałek.
Ale zobacz, jaki one mają prosty skład. Na pewno są dobre. Daj Johnny całego.
Ja chcę sobie ugryźć kawałek.
Dobre?
Ty, marchewkowe, no.
Dobre, nie?
Mhm. Ciastkiem.
O. Mm.
Następnych pewnie też będą jeszcze, resztę koników też dostanie.
Mamy drugie, zobaczcie, jaka piękna choinka!
Choineczka. No, otwieramy.
Czy tam będzie? Uwielbiam ten moment napięcia przed otwarciem.
Ale to jest zawsze po parę.
Ale śliczne, śliczne prezenciki.
I to jest super.
O!
Pawie oczko.
Jakie?
Chwila, nie, nie, nie patrzymy.
A jakie nazwy one mają? Ciekawe.
Śliczne.
Marchewka, płatki owsiane, mąka pszenna, wszystko to samo praktycznie, ale inne, ale inne są te, te dzika róża, bo tam był
Nie, tam jest coś na końcu. Dzika róża.
To takie ciasteczka na odporność troszeczkę.
inny ten. O
Ale
Ale
wow,
śliczne.
śliczne.
ale śliczne. To teraz damy bólek.
Dla swojej twarzy dziamgającej.
Um,
Mm, jaka, jakie oko. Jeszcze jakie oko. Hmm. Coś nowego, tego jeszcze nie było.
nie.
Mhm.
Nie, jeden z najsłodszych koników dostanie słodkie ciasteczko.
Jak patrzę, co masz? Co masz, co masz? Hmm.
O!
<laughs> Dobre, pod- podobało się.
Mi się się najbardziej spodobało.
Misza ma takie, daj jeszcze, daj jeszcze, daj jeszcze.
Teraz Lula.
A jaki masz piękny, słodki, różowy języczek. Różowe części ciała zwierząt są po prostu totalnie najlepsze.
Tak.
I Lula.
Lola, jak co powiesz? O, ta Misza cały czas się uśmiecha.
Mm.
Eee, tak, już widziałam.
Numer trzy. Gwiazdeczka. Śliczne te pudełeczka, prawda?
Ciasteczkę. Na choinkę.
Tak, a te ciasteczka jeszcze śliczniejsze.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Jeszcze śliczniejsze.
Super są ładne.
Najpierw wezmę.
Z czym będą? Z jakim ziołem?
Normalnie takie ciasteczka to wziąć i powiesić na choince, co nie? A nie konie karmić.
No.
No właśnie.
Piękne.
Uwaga, najpierw przeczytamy. Tutaj.
Tato tutaj na dole, co tam jest? Przyprawy korzenne.
Ojeju, to będą pierniczkowe pewnie jakieś takie. Też trzy.
O, to są ludziki!
Ludziki, pokaż, pokaż.
Ej, będzie ludy.
Ale słuchajcie, bo to jest dla nas.
Pokaż.
Nas jest trzy i ciasteczka są trzy.
Ty, naprawdę to pachnie pierniczkiem. No.
To nie jest dla koni, to jest dla nas. Każdy dostaje jedno ciastko.
Nie damy koniom zjeść człowieka?
Zjadamy.
<laughs>
Mm.
No.
Piękne. Dobre?
No, smakuje pierniczkiem. To ja smakuje pierniczkiem.
Kto dostanie pierniczka?
Kto zostanie Tak,
Galia na pewno.
A patrzcie, jak one tu
Salinka.
To pyszne.
zaglądają. Ej, a my? Patrzcie na nie.
Wy dostaliście przed chwilą. Ja się dzielę z Salinką, Galinka, chodź. Dostaniesz pierniczek.
Się biorę.
<laughs> Tędy. Otwórzmy, niech widzą.
Ja się biorę z wstawaniu, ale ja go z czego?
O, no. Jak ci smakuje piernik? On bez palców. Jakie dobre było. Ale w ogóle patrzcie, jakie one mają miny po zjedzeniu tego ciastka.
One tak rozmyślają. Mhm, taki wiecie, dla zmysłów.
One są szczęśliwe takie.
A ty, no pewnie, że też dostaniesz. Te, co są na pastwisku, nie wiedzą, więc nie są zazdrosne.
Co z oczu, to z serca. O, czekajcie, tu mamy różowy nosek, czy będzie smile?
Proszę.
Zobaczymy, czy moja teoria się potwierdzi. Dawaj, Galia, proszę cię, to jest badanie naukowe.
Widzicie? Totalnie. Słuchajcie, właśnie zostało naukowo udowodnione, że koń, który ma różową część ciała, w tym wypadku nosek, to zrobi smajla po ciasteczku, ale widzieliście te, co nie miały?
Po ciasteczku z Horse Cookies.
Tak, po ciasteczku z Horse Cookies ro- różowe noski robią, ojeju, smajla. A widzieliście? Lukrecja miała czarny nosek i nie zrobiła. Hmm.
Widzę.
O.
Czwóreczka.
Niam, niam, niam. Ale najpierw wyjmijmy, jeszcze nie widzę, co to jest.
Jaki smak?
Smak mamy. Truskawka!
Uuu.
Co ty?
To
Serdusz.
Jej serduszka.
Ojej, powąchaj, mama.
No ja to nie poczuję.
Tutaj widzę truskaweczkę. Jest, widać. Widać?
Widać truskaweczki, tak.
Widać truskaweczkę. Śliczne.
To kto tym razem dostaje?
Teraz Wiesia dostanie.
A ja idę do osiołka.
O tak, osiołki muszą zjeść na pół.
Osiołek? One tak, bo one są tak. Zawsze są ze sobą razem, więc one dostaną
Z, tak symbolicznie serduszko zjedzą na pół.
po połówce serduszka.
Uda się złamać?
Chyba jednak idą.
Jest.
Trzymaj, mama.
Proszę bardzo, połówka serduszka.
Ale to jest... To jest...
One też mają różowe noski.
Ale osioł nie robi smajla. Nie widziałem nigdy, żeby osioł robił smajla.
A może po tym ciastku zrobi? Dawać, robić. Już, natychmiast.
Nie.
Ale to są osiołki.
One po prostu chcą więcej.
Osiołki, zróbcie smajla. Nie, zróbcie.
Nie? Ale one swoim, one swoim okiem mówią, że było dobre.
Chyba że to działa tylko na konie. No, to na pewno już chyba aż chciał za nami wyjść.
Tak. Ale Wiesia ma różowy nosek? Gdzie?
No zobacz, ma tutaj taki różowy nosek.
A to taki malutki. No dobra, sprawdzamy.
Malutkie. Bez kciuka. No i Wiesia, potwierdzaj teorię.
To musiał być intensywny smak.
Potwierdzaj teorię.
Jak te korzenne lub róża kwaśna.
Oblizała się.
Mm.
To teraz bułka.
Już? Przeszło?
Buła różowego noska nie ma.
Nie zrobisz smajla.
Tak.
Jak chcą Horse Cookies nam wysłać jeszcze jeden kalendarz, to chętnie przyjmiemy.
Przyjmiemy wszystko.
My jak my, ale one!
Koni. Koni dużo.
No właśnie.
Bo tu coś jest jeszcze, słuchajcie, z tym, w tym tutaj, o, malina.
A my też jestem. A było już pięć?
Tu jest jeszcze piernik.
Jest pierniczek! Dobra, test na Wiesi.
Ojej, ojej!
I powiedz mi, czy pachnie pierniczkiem?
Aj, dobra.
Jakie fajne kulki. Pachnie pierniczkiem?
No?
No to yy, sprawdźmy to.
Tak, pierniczek.
To sp-
Ale patrzcie, ile tu jest. Ale się cieszą te konie, co tu zostały.
To proszę.
Się załapały.
Wiesia, kolejny test.
I te bardziej chrupią.
Mhm, dobra, oblizałaś się.
Ona się tak oblizuje słodko.
No i teraz musisz zrobić smajla.
<laughs> Daj mi jeszcze pięć, to zrobię.
Nie. Buu.
Oho.
Buła, przeszkadzasz jej robić smajla.
Dobra, Wiesia jest wyjątkiem. Idziemy dać...
Tak, Wiesia jest wyjątkiem od reguły, Wiesia...
Tak wygląda zazdrosny koń.
Nie, czekajcie, patrzcie, patrzcie, prawie! Warga zadrgała. Zadrgała. Po prostu im mniejszy obszar różowego nosa, tym biedniejszy smile.
<laughs> Tym mniejszy.
Dobra.
Ona chciała z dodatkiem.
Pięknie chrupiecie.
Ty nie masz różowego nosa. Ojoj.
Oj, jaka buzia.
O, jeszcze nie przygryzłam?
O! Czyżby czarna twarz też zrobiła smajla?
Nie, ona tam gryzie. Chyba jakoś bokiem.
Ale jak jej się... Co ona robi?
Ona to próbuje zjeść.
Co ten nosek?
Musiała sobie ustawić.
Bo ona się delektowała, to jest mądry koń po prostu.
Tak.
Ona sobie chciała trochę pociumciać najpierw.
I Galia. Proszę. A teraz damy na przykład Miśce czy Lukrecji. O,
O!
Miszce, bo ona takie pięknie smajla robiła. Patrz, już się oblizała pięknie.
o! Różowy nosek. Chcę zrobić smile.
Galia zrobiła.
Tak?
Tak, tylko nie patrzyłyście.
Hmm.
O, patrzcie, patrzcie.
O, różowy. To tam jest różowo od spodu też.
Jaki słodki miszczu.
Ślicznie, Miszu.
Joj.
To mamy jeszcze chyba...
Idziemy teraz po piąteczkę.
A Luleczka dostała... A, Luleczka już chciała jedzenie.
Jeszcze z piąteczki dostanie luleczka. Czyli dzisiejszy dzień, tak?
Jeszcze to będzie.
Żebyśmy się nie rozpędziły, nie otworzyły jutra.
Pokrzywa. Mm.
O.
Może będą się wszystkie śmiały.
Też zdrowe.
O, ile tego? Wow, wow, wow.
A jaki kształt ma pokrzywa?
Co to jest?
Marchewka!
Marchewka!
O, jak dużo!
Jezu, myślałam w pierwszej chwili, że to rybka.
Rybka. Śliczne.
No, ale w ogóle jakie one są ładne. Te ciasteczka.
No, one są przepiękne.
Mhm.
Dobra.
Ile to trzeba się nasiedzieć nad takimi mini ciasteczkami?
Ile ich tu jest?
Tak, one takie ręcznie robione wszystkie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć! Idealnie! Chyba.
Nie. To zacznij od Lukrecji może.
Tak.
Się można pogubić już, kto dostał, kto nie. Jak one tak patrzą i mówią, że one nie dostały.
Okej. Okay. Wszystko dobrze, ostatni.
Będzie smile po pokrzywie też?
Będzie smile, to pokrzywie. Będzie dziamgu dziamgu.
Pokrzywa chyba taki ma mało intensywny zapach i smak, co? Nie, chyba nie.
Ale języczek różowy jest słodki.
Jak się oblizuje.
Nie, Misza naprawdę, Misza jest tak słodkim, uroczym koniem, że to jest...
O. O.
Dobrze, damy połowę bóle, a połowę...
Jeszcze to dzielisz takie maleństwo?
Buła, chodź. Buła, chodź.
Ona ma takie albo całe, albo wcale.
Tak.
Dobrze, idziemy teraz dalej.
Wiesiusiunia mówi, ja też. Jak mogłaś, Ola?
Dobrze, chodźmy, chodźmy. Idziemy do Salinki. Bo zostały nam trzy. Jeden podzielą.
Jeszcze tamte są. Malinki.
Niam, niam. Mm. Kochania? Cześć, kochania. Sylwania, no chodź, to jest marchewka z pokrzywą.
Już ostrożnie.
Chodź, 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 chodź.
Ona teraz robi dziubek.
Jak można wypluć marcheweczkę?
Bo ona odgryzła kawałek i reszta jej wypadła.
Się chciała podzielić.
Nie, dziękuję, ja takiego czegoś...
No są niektóre konie, co te, choć widzimy, jak mało rzeczy im dawała, one i tak muszą odgryźć połowę.
Tak.
Uwaga, patrzymy, czy będzie smile.
Jest różowy słodki nos, języczek.
Nie. Pokrzywa, pokrzywa nie robi smajla, ale my się chętnie zapisujemy jako testerzy smaczków, żeby stwierdzić, po których konie robią z różowym noskiem robią smajla, po których nie.
Malina, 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 malina.
Tak. I czajcie, to nie trzeba nawet uczyć konia sztuczki, tylko kupujesz odpowiednie smaczki, włączasz guzik i już masz smajla.
Dokładnie. Czyli najbardziej nam zadziałała dzika róża i korzenne.
Bo wiecie, normalnie to jest taka kolejność. Najpierw koń robi sztuczkę, a potem dajecie smaczka. A to jest taka kolejność, że dajecie smaczka, koń robi sztuczkę.
Tak.
Jaka malina!
Pokaż.
Czekaj. <laughs> Nie poczuję.
Johnny nic nie czuje, Johnny ma zepsuty węch. Ile ich jest?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pięć. To teraz Wiesiusiunia. Wiesiusiunia sobie zasłużyła też dzisiaj.
Dobrze, damy osiołkom.
Wiesiusiunia to jest dzisiaj już napasiona.
Wiesie.
Mm, jakie było dobre.
To są wiesie.
Nie, wiesz, jak ja wołam do nich M J, to ostatnio ktoś usłyszał Andrzeje i myślał, że ja biegam za nimi i wołam je Andrzeje, Andrzeje.
Andrzeje.
Mm, no nie.
Zatem ich nowa półksywka to Andrzeje.
Andrzeje.
Dobra, Malinka.
Nie, nie. Teraz damy komu.
Zrób sobie smile tymi swoimi buziami.
Była. I była, proszę.
Co, wszystko już rozdane?
Chyba tak, teraz musimy poskładać pojemniczki.
O nie, i teraz musimy czekać na kolejne smaczki.
Jutro będzie szósteczka.
Żeby wkładamy. Tutaj powkładałam, nie wiem gdzie co było, ale...
Ale są piękne.
No, prześliczne są.
Ale są tak, są przepiękne. Nie tak, ja nie umiem. O, tak, ślicznie.
Bez cukru, ręcznie robione z kawałkami owoców i warzyw. Polecamy. Bardzo dobre.
Polecam, tak bardzo.
Sprawdziły się i bardzo dziękujemy Horse Cookies za paczuszkę.
Tak, my próbowaliśmy, konie próbowały, wszystko działa.
Tak.
Bardzo nam miła niespodzianka dzisiaj się tutaj Zrobiła.
O, proszę.
I naklejeczki mamy.
Ojej.
Wszystko ślicznie. Słuchajcie, bardzo się cieszymy z paczki i jeśli chcecie wysłać nam paczkę, to tu w opisie damy Wam nasz adres, chociaż nasz adres nie jest trudno znaleźć w internecie, bo jest, jest go wszędzie, ale na, napiszemy Wam tutaj nasz adres i możecie nam wysłać paczkę. Obiecujemy, że odpakujemy na odcinku.
Tak.
I
I jakby ktoś chciał może zrobić swoją własnoręcznie, a wcale nie jest jakimś gigantem, to też może nam wysłać takie swoje zrobione samodzielnie.
rę, rękodzieło najlepsze.
Tak.
I jak chcecie do nas przyjechać, to też tam będzie adres. Zapraszamy. Zapraszamy też na obozy. Na obozach będziemy my wszyscy, a Johnny to w ogóle będzie, będzie z Wami dzień i noc, dwadzieścia cztery godziny na dobę jest z Wami Johnny na obozach, także polecamy.
Będzie super, tak, już się nie mo... Tak. Zimowo nie pogramy w sztandary, ale na pewno sobie wymyślimy coś, yy, czym będziemy się...
Nie pogracie zimą sztandary?
Wow.
No nie, no jak pogramy?
Pogracie.
Jak nie ten, ten w błotku?
No.
Piszcie do nas, jak byliście na letnich obozach i graliście z nami w sztandary.
A tu macie
I
Sztandary są super.
kot.
I może faktycznie będzie trochę ciężko przez kurtki, ale myślę, że warto spróbować mimo wszystko.
w śniegu?
W śniegu?
Sztandary? Super.
No, będziemy się poślizgiwać i przejeżdżać. I jak nie będzie śniegu, to też będziemy grać w sztandary, bo nie będziemy mieć sanek. A jak będziemy mieć śnieg, to będziemy sobie jeździć na sankach i będziemy sobie tutaj podziwiać naszą piękną podolińską zimę, a pogoda będzie się zmieniać co pięć minut.
Będziemy zjeżdżać z górek. Tak.
Będzie fantastycznie.
Tak.
To zapraszamy na obozy, wysyłajcie do nas paczki, piszcie do nas, a my...
No i piszcie, kto będzie, bo ja chcę wiedzieć, kto będzie na tych obozach.
Tak.
No.
Tak, bo ja wiem, a Johnny nie wie, bo, bo ona musi mieć niespodziankę.
Ja nie wiem, mi nie powiedzieli nigdy. Ja zawsze tak siedzę i patrzę, o, tą twarz znam.
Tak, ale jak, ale jak napiszecie, to Johnny może przeczyta w komentarzu, zanim ja jej powiem i <laughs> będzie wiedziała, kto przyjedzie.
Tak.
A jak się ktoś jeszcze zastanawia, to niech się nie zastanawia, bo naprawdę obozy są u nas super. My na YouTubie jesteśmy od niedawna, tylko od tego roku, ale obozy, słuchajcie, to my prowadzimy już, my jesteśmy weterani, my tu już chyba z piętnaście lat prowadzimy obozy.
No i będziemy na obozach też pewnie coś nagrywać śmiesznego.
Tak, będziemy was nagrywać, jak chcecie.
<laughs> Tak.
A jak nie chcecie, to was nie nagramy. Albo się zastanowimy.
Ja myślę, że jak nie będziecie chcieć, to was i tak namówimy.
Bo jest super.
Idziemy malować Wiesie.
To idziemy malować wieś.
No to kalendarz Horse Cookies dołącza do naszych kalendarzy. Gdzie go położyć? Za nubą czy przed nubą? Możemy jako pierwszego go, albo o, możemy, będzie jako drugi. A my malujemy Wiesie.
It is to ride in a one-horse open sleigh, dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Dobra, słuchajcie. Efekt końcowy.
No, to powiem ci, Wiesia, wyjątkowa.
Tak, z tęczową grzywą. Nie wiem, czy jeszcze taki się trafi. Być może. My jesteśmy dopiero na początku jeszcze. Au. Co ja? Ja nie wiem. Dobra, Wiesia jest kolorowa, damy ją. Hm. Jednak Wiesia wydaje mi się, że pasuje na dole. O, pięknie obok karata. Mi się podoba.
Mi też.
Dajcie znać, czy wam też. Tylko póki co mamy taką bajanę na dole. Muszę mu, muszę jej jutro kogoś dodać. Tak jakby.
Tak.
Hmm. Chyba że będzie ktoś super ekstra fajny i go powiesimy na sam szczyt. Ale to zobaczymy jutro. A więc do zobaczenia.
Jutro Mikołaj.
Tak, pa!
Pa!
O, ho, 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 ho.